Siemano, z tej strony Xtemi i zapraszam was do kolejnego już odcinka, bodajże chyba szóstego z Tango i Ullashong. No to jeden gracz. Tutaj o, łapka w górę, tak jak nasza postać, pamiętajcie. No i co? No i tutaj kolejna kraina. O, co to było? Miasto Rokoko. Dobrze. Miasto Rokoko. Padniesz tu? No. Spadaj, ty robociku jeden. O, chyba nawet dwóch spadnie. Widzę. Wejdę tam, to pewnie spadną. Nie. Dobrze. Jak nie spadniecie, to tutaj teraz ja robię tak. Teraz tu jest prądzik, dobrze. Prądzik tu, teraz pyk, pyk. Okej. Tu szybko, dobrze, bardzo dobrze nam idzie na razie. Tu jest G, okej. Oj, leci U. O, zmieniło się na L, ale to nic. Skąd? O Boże, nie tak. Dobrze, teraz trzeba przelecieć tam. Dlaczego ja tu spadłem? Tego nikt nie wie. Dobrze, tu, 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 tu. Szybko lecimy tu. Dobrze, teraz tu. Okej. Czekamy, aż się prądzik skończy. Dobrze, pyk, pyk i już mamy to. Dobra, jedno małe skucie to nic. Mam nadzieję. Dobrze. 18 600. To pomijamy szybko nawet, bo tego nie trzeba nawet tak szybko patrzeć. No, zobaczymy co jak tutaj. No, tu idą w górę. Tu jest potwór, to się skuje, jeżeli wejdę. Na razie... O, tu się pojawiłeś. To nawet mi miło, że się pojawiłeś tu. No właśnie. No i tutaj teraz do góry. O, super mi to wyszło. I super mi to wyszło. Tu mamy O, O. No, było tam jeszcze S. Ale tutaj, no dobra, skuj się, nie? Jeszcze H zdobędziemy. Dobrze. Mamy 4 literki na dwie mapy. No może to uzbieram. Zobaczymy. Teraz chyba boss, z tego co pamiętam, 20 tysięcy. Okej. No właśnie. Teraz pan boss. Jeden już jest. Teraz tak, szybko, dobrze, mamy to. Teraz tutaj.
Mamy O. Jakby tam podeszedł. Z tamtej strony. Dobrze, mamy to. Okej. Mhm. Tutaj sobie już przygotowujemy, niech podejdzie. Mamy A, tu dostał. No i teraz co? Przeniesiesz się gdzie? Na dół. Nie chcę cię na dole, ja chcę cię tu u góry. Dobra. To jest kolejny. No chodź tu do góry, proszę cię, chodź tu do góry. No. No przyjdź tu do góry, proszę cię. No już jedno życie straciłem. No. No. Tego już musimy kopnąć. No patrzcie, jaki uparty, nie? No nie przyjdzie. O, przyszedł. No naprawdę? Dobrze. Jakoś to było. Dobra, mamy to jakoś. Mamy dwa życia, no nie całe, ale dwa. Zobaczymy, czy to się uda. Dobra, 27 tysięcy. Okej. I teraz wiem, że tak. To nie wolno zacząć z tej strony, tylko tutaj, z tej. Teraz tak, tych dwóch sobie bijemy. Tak. Ten musi przelecieć, żebym ja mógł wejść tutaj. Teraz sobie tak możemy zrobić. Tego, o, się panie, ale żeś mnie wystraszył. To możemy teraz tu zrobić. No i teraz. Tu nie ma prądu w ogóle, więc tyle dobrze. Można się swobodnie poruszać. Mamy drugie L. No, tego też możemy zniszczyć. Jeszcze U, S i N. U, S i N. Mamy S, dobrze. Tylko że teraz będzie boss. My mamy dwie literki, brakuje nam. Pewnie żadna nie przyleci już, no ale no cóż. Dobrze, dobrze. Ile tam punkcików? 22 tysiące. Dobrze. Nieźle. Tego można od razu. Tak. Żeby nam tu nie przeszkadzał. Kolejny mamy ten. I tam są teraz te... O. Bomby, które spadają. Tak. No spadajcie te bomby. Okej. No.
Tak i tak. No nie, no musiała ta bomba mnie uderzyć. Tak, tak. Tak, tak. Tu już możemy sobie tak zrobić. U, U, U. Dobrze. Mamy U. No nie, spadłem do tego prądu. No ale dobra, mamy U. No ale L akurat mam. Dobrze, mamy to. Już prąd nas nie uderzy. Ale co z tego, jak mamy dwa życia niecałe. Brakuje nam N. Jakbyśmy pokonali bossa i dostali życie z N, to mamy dwa, więc jest dobrze. Wiecie co, ja idę od razu na górę. No właśnie. Dobrze, ja idę od razu na górę. Tu jest G. Ale G to ja nie chcę. Jest L. Za dużo tu potworów. No nie, jeszcze mi ten. Dobrze. Dobrze, dostał. Dostał. No naprawdę, naprawdę. Jeszcze się tu skułem. No przyjdź tu. No. Co on z tymi rakietami, no? Co on z tymi rakietami, no? Chyba go... Dobrze, dostał. Mamy to. Teraz jakbyś się tak tylko zamienił. Na O akurat, no. <sighs> Naprawdę. No dobrze. No dobrze. Co mamy zrobić? I tu jest ten boss, którego nienawidzę. Dostał raz. Dostał raz tylko. Tylko raz. Powiem wam tak, że to jest tu przerąbane. Ja mogę go tak bić, ale co z tego? Jak on stoi na samym środku, gdzie ja się tam muszę dostać, nie? Jeszcze bomby spadają w ogóle. Dobra, dostał. No. Tu, tu. Teraz. Tu, tu. Dobrze, dostał. No i jak to wygrać? Powiedzcie mi, jak to wygrać. Ja wam to jeszcze raz tu puszczę oczywiście, bo no szkoda mi tego materiału. Robić go znowu z powrotem jeszcze raz. Te prądy tu na początku, nie? One są tu przerąbane. Mamy S. Tak. Szybko, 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 szybko. Dobrze. Teraz tu.
Tam się odrodził potworek, ale to nic. Pak, pak, dobra. Już się skułem, to już się skułem, to trudno się mówi. Teraz tu. G. Dobrze, mamy G. W ogóle tamtego nie kopłem? Nie wiem dlaczego. H jest, dobrze, mamy H. Okej. Tu teraz poczekamy, aż się te prądy... Co? Tu też kopię to? Myślałem, że na środku nie kopię to. Halo. No padniesz wreszcie? Dobrze. Mamy to. Dobra, 2 życia plus 4,5 serduszka. Tak średnio bym powiedział. No widzieliście, co tam jest ten boss duży. No ja nie wiem, jak ja tam wyskoczę. No. Nie wiem, jak tam wyskoczyć do góry, bo jak będzie do góry, to już będzie ok. No przyjdziesz tu? O, super. Dobrze, że tu pan przyszedł. Dobrze, dobrze. Tą panią też tutaj. Podziękujemy jej. Teraz tu. Tak, ten tu. Ten tu. No i ta pani mnie tu zaatakowała. Mamy S, które nie chcemy. Mamy N. Dobrze, no już kopniemy to. To już mnie nie będzie. No tutaj się zamienisz na co? Na S. Ale S nie chcę. No i N. N i S, N i S, N i S. Nie możecie dać L, U. Nie wiem, co tam jeszcze mi brakuje. A chyba. No i dobra, boss pierwszy. Jego trzeba tu szybko rozwalić, bo to... No i super, nie? Dobrze, mamy to. Teraz tu sobie przygotujemy na niego już. No przyjdź tu. No niech pan tu przyjdzie. Halo, panie bossie. Panie bossie, niech pan tu przyjdzie. O, jest kolejny. Tu się już kończy, okej. Mamy A. Było H, ale H mieliśmy. Dobrze, tu teraz. L mamy. Tu też mamy. Dobrze, dostał, dostał. Bum, bum, okej. Mamy to. Jeszcze bańkę mamy. Nie wiem, co ta bańka robi w ogóle, nie? Ale dobra. Ona nas chyba ochrania przed czymś, ale przed czym? Nie wiem. 41 700 w ogóle, nie? Masakra, dobra. Tu trzeba robić w ten sposób. Tu trzeba sobie skoczyć. Tu trzeba sobie tych dwóch panów zniszczyć. Teraz tak. Tu, tu. Tą panią też podziękujemy, bo nie wiem, czy to jest pani, czy pan. Nie wiem. Teraz tak. Tak. Tak, tak, tak. Okej. Teraz tą panią.
Mamy jakieś kryształki, mamy jakieś coś tam. Teraz tu. Dobrze, teraz te literki jeszcze. O i L. O i L. N. Tu jest A. G. No nie wiem. Tu nie ma prądu w ogóle, to jest fajne. Tylko że, no właśnie. Po co ja się skułem? Dobrze. Nie wiem, czemu ja się skułem, ale dobra. Dobra, mam to. O i L. Nie wiem, czy ja to zdobędę, bo teraz boss i potem główny boss, nie? No zobaczymy. 19 tysięcy, okej. Bo jeszcze nie ma bossa? To może jeszcze zdobędę? Zobaczymy. A przyjdzie tu któryś pan? O, przyszedł jeden. Dobrze. Już go nie ma. Teraz tu. No, jest L, nie? Ale oczywiście go nie zdobędę, bo... Dobrze, mamy to. Mamy to. Tutaj teraz. Tutaj. Teraz tak, tak. No i G i H. G i H to ja nie chcę. Tu jest S. Dobrze, tu będzie co? O. N. G. L. Było L. A O też miał. O też mógł. O Boże, czemu ja O nie zdobyłem? Byłoby łatwiej. Ty nie popatrzyłeś. No nie no. Co ja robię? Naprawdę. Czemu ja nie popatrzyłem? Dobra, kolejny boss. Tu teraz pierwsze trzeba to zrobić tak, tak, tak. Tu teraz tak. Tu sobie teraz trzeba... Pięknie to zrobiłem. Bo teraz oni uderzą w bossa. Tak jest, dobrze. I teraz tu boss oberwie. Tu teraz przygotowałem sobie kolejnego tu. Tak, tak, tak. Mhm. Dobrze. No podejdź teraz tylko tam do góry. Tak. Oj, kurczę, no blisko byłem. Dobrze, teraz tu, tu, tu. I bum. Dobrze, mamy to.
I mamy jeszcze L. No, mamy. Dobrze. Brakuje tylko O. Tylko że tu jest teraz główny boss. I teraz jak ja tam wyskoczę do góry, to będzie pięknie już. Tylko że nie wiem, czy ja to zrobię. Uwierzcie mi. To jest tak ciężkie tam wyskoczyć do góry. Dobra, pierwsze co robimy to to. Tu teraz kolejny. Ała. Tu jest kolejny, dobrze. No. Tam jest H. Ale tam nie chcę H. Tylko C. No, patrzcie. Mhm. No jeszcze nie w tą stronę, co trzeba było. To nic. Dobra, dostał. Mhm. Tak, tak. Tak, tak. No. Jakim cudem tam nie wyskoczyłem? Dobrze, dostał. Mhm. Tu za dużo bomb jest. Dobrze, mamy to. Mamy O! Uuu. I teraz tam się pozbędziemy tych. Okej, mamy to. Jakoś to mamy. Uuu, dobra. Teraz są tamte stworki tylko. Ja sobie to porobię tak, w ten sposób. Tak. Dostał. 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 Zostało mu 2 HP. Dostał. Jest! W końcu. Ja się kręcę. Ile się można było natrudzić. Aż się złapałem za głowę. Dobra, zrobione to. 54 tysiące. Będzie filmik. Aha. Spoko. <laughs> O mój Boże. Dobra, mamy prawie całą krainę już. Znaczy krainę. Całą mapę ogarniętą. Bo zostało nam tylko... No będą jeszcze dwa odcinki, bo będzie główna ta duża mapa i jeszcze będzie kosmos, więc... Zobaczymy. Więc lajkujcie, jeżeli wam się podoba seryjka. Subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi na kanale. I tyle. Dzięki. Dziękuję wam za oglądanie. Na razie.